To poprzez serce wpływa miłość, siła i mądrość do Twojej duszy. Wyobraź sobie, że z Twojego serca zaczyna emanować światło. Najpierw wypełnia Twoją klatkę piersiową. Potem rozprzestrzenia się na cały tułów, by w końcu sięgnąć gwiazd. By dotknąć każdego miejsca w kosmosie, gdzie przebywa Twój duch. To światło to energia życia, miłości i zgodnego współbrzmienia. Ono łączy Cię ze wszystkim, z każdym człowiekiem, z każdym zwierzęciem, z każdą rośliną, z całą planetą i z kosmosem. Pooddychaj chwilę tym światłem. Stań się wyraźnie aktywną częścią wielkiej kosmicznej sieci życia. Zestrój się z nią.